Moi drodzy, witam Was serdecznie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Teraz chciałbym się z Wami podzielić krótko pewnym snem, bardzo krótkim obrazem, który po prostu w nocy mi dawno, dawno temu przyszedł. <clears throat> Kochani, przechodząc do tego snu, śniło mi się, że jechałem rowerem po takiej piaszczystej drodze, tro-, troszeczkę w takim wąwozie, i w pewnym momencie przede mną była kałuża. I ja myśląc, że przejadę sobie, po prostu wjechałem w kałużę. A co tam? Przecież dam radę, prawda? No i okazało się, że jest to kałuża błota, bardzo, bardzo głęboka. Zanurzyłem się potąd, nie mogłem się za bardzo ruszać, nie mogłem się wydostawać i czułem tą grawitację, siłę tego błota, można powiedzieć nawet bagna, które mnie wciągało coraz bardziej, więc było, była to taka, było to takie miejsce mm, śmierci tak naprawdę. Chciałem się z tego wydostać, ale nie umiałem. I z tym rowerem, i z całym sobą coraz bardziej ból, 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 ból. W krainę otchłani, w krainę śmierci. Coraz bardziej byłem świadomy tego, że, że zaraz utopię się, tak? I zaraz mnie nie będzie. Więc kochani, taka nieciekawa sytuacja. Natomiast w ostatnim momencie, tak z boku, zauważyłem gałąź. No i co? No, próbowałem się ratować, więc jakoś się wytężyłem, złapałem się tego konara, tej gałęzi i zacząłem z całych sił próbować się wyciągnąć z tego, z tej doliny zagłady, tak? Z tej, z tego bagna. No i tak kawałek po kawałku, krok po kroku, um, po prostu udało mi się wyjść z tej, z tej, z tego błota. No i kochani, tak się sen skończył. I powiem wam, że była to odpowiedź na pewno Boga na sytuację, w której żyłem, bo też był to czas, w którym wołałem i prosiłem Boga o to, aby no, pokazał mi, co ja mam dalej robić, tak? Więc na pewno mój stan taki wyobrażeniowy, myślowy, emocjonalny, uczuciowy, stan związany z, z marzeniami, z celami, z wolą, był stanem no, takiego błota, które mnie wciągało. Więc prawdopodobnie doświadczałem wpływów tego świata, prawdopodobnie doświadczałem demonicznych wpływów, demonicznych ataków, bo diabeł jest tym, który chodzi w koło i robi wszystko, żeby zatracić, zabić, okaleczyć, unicestwić człowieka. Więc, kochani, co ja chciałem powiedzieć?
Um, wołałem do Boga, więc ten sen był y, taką podpowiedzią Boga do mojego życia, abym złapał się tej gałęzi. I powiem wam, że na początku mojego chrześcijaństwa, kiedy w próbie samobójczej sam Pan, sam Bóg, Bóg, który jest pokojem, y, przyszedł do mnie, wypełnił mnie sobą, wypełnił mnie Bożym pokojem, choć ja nawet nie wiedziałem, że to jest On, ale wołałem: Boże pomóż, Boże ratuj. Więc On przyszedł, w ułamku sekundy doświadczyłem Jego obecności, doświadczyłem Bożego pokoju i w tym wszystkim też Bóg do mnie przemówił. Więc podał mi swoją dłoń, dał mi tą rękę swoją jako deskę ratunku albo jako koło ratunkowe dla tonącego, bo właśnie byłem w takiej dolinie śmierci, w próbie samobójczej, więc nie było mi wcale do śmiechu. No ale więcej w świadectwie nawrócenia, proszę posłuchajcie sobie. Natomiast, tak jak mówię, to był początek mojego takiego nawrócenia, uwierzenia. Natomiast od czasu do czasu pojawiają się takie różne sytuacje i ten sen, o którym wam wspomniałem, był związany z pewną sytuacją w moim życiu, w jakimś tam, z jakimś tam okresem mojego życia. No i Bóg powiedział, jakby przypomniał mi, złap się mnie, złap się nadziei, którą jest Chrystus Jezus, złap się mojego słowa, poddaj się mi, poddaj się tej desce ratunku, którą jestem dla ciebie. Poddaj się tej nadziei, którą jest Chrystus Jezus w tobie. Poddaj się słowom, które do ciebie już powiedziałem, słowom, które są tą deską ratunku, są wybawieniem, uzdrowieniem, uwolnieniem, życiem dla całego twojego ciała, dla twojej duszy, dla twojego serca i dla twojego ducha. Więc, kochani, tą gałęzią to jest Jezus Chrystus. Wiara nasza zwycięża świat. Wiara nasza nie jakaś tam, ale wiara w żywego Boga, wiara w Chrystusa Jezusa jako Zbawiciela, jako nasze życie. Chrystus jest tym, tą deską ratunku, Chrystus jest kołem ratunkowym, Chrystus jest lekarstwem, jest uzdrowieniem, jest tą gałąź, gałęzią, e, które, którą jak będziemy się trzymali i przez, na której będziemy się wspinali, e, to doświadczymy wybawienia, uzdrowienia, przekształcenia. Dziękuję Wam za uwagę. Amen.